Alicja, jesteśmy po finale Hotelu Paradise, a mnie się od początku programu wydawało, że ty masz chrapkę na ten finał. Co tu się wydarzyło, że cię w nim nie zobaczyliśmy?
E, no właśnie to coś przebiegło nie po mojej myśli.
Mhm.
<laughs> E, no konkurencja była taka dość nietypowa.
No i co? W którym momencie? Mhm.
Nagle jedna osoba musiała opuścić hotel. Ja generalnie tam walczyłam do końca. Może wszyscy powiedzą, że nie, bo na koniec odpuściłam gdzieś już. E, no ale to z racji tego, że po prostu to już było tak ukryte, y, ten krążek był tak ukryty, że y, nie, nie mogłam go znaleźć, no.
Mhm. Myślisz, że e, gdyby się udało go wtedy znaleźć, to mimo tego, że ta relacja twoja z Tymkiem troszeczkę się psuła, udałoby wam się dojść do finału, czy widziałaś siebie w tym finale z kimś innym?
Ja siebie widziałam od początku w finale.
Mhm. Ale z kim właśnie teraz?
<laughs> Idąc do programu, wiedziałam, że będę w finale. No niestety się tak nie stało. E, dlaczego? No też w programie było bardzo dużo skrajnych emocji, na które nie byłam gotowa. Tak naprawdę myślałam, że gdzieś tam się...
Mhm.
No będę dalej taka twarda jak w życiu.
Mhm.
E, no i co? E, myślałam, że na Uber Pandorze będziemy razem na pewno. E, a w parach finałowych no już obstawiałam może kogoś innego. No bo ta nasza relacja była tak burzliwa, że po prostu myślę, że szanse na finał gdzieś tam trochę zniknęły w połowie sezonu może.
Mhm. Mhm.
<laughs>
Dla mnie na przykład, jako widza, e, finał był bardzo zaskakujący. Zaskakujące dla mnie też było rozłożenie głosów, kto e, za kim stanął. Jak myślisz, dlaczego właśnie w ten sposób, a nie inny potoczył się finał?
Finał był bardzo przewidywalny. E, tak naprawdę ja już idąc wiedziałam, że Jadzia wygra z Adamem.
Mhm.
E, no i też się nie pomyliłam, no tam chyba dwa, trzy głosy były na Karolinę i Adriana. E, mimo wszystko, że mieli bardziej romantyczną relację i no to jednak Jadzia zdobyła sympatię.
Mhm. No właśnie, co tu przeważyło?
No jest bardzo sympatyczną osobą i tak naprawdę nie da się jej nie lubić, no.
Mhm.
<laughs>
Podczas dzisiejszych rozmów z uczestnikami e, kilkukrotnie usłyszałam, że Jadzia e, z Adamem wygrali e, dzięki tobie. Jedni mówili, że dzięki, drudzy mówili, że przez ciebie.
A dlaczego?
To znaczy, że e, rzekomo miałaś troszeczkę maczać palce w tym, żeby przekonać innych uczestników do ich wygranej. Zastanawiam się, czy to jest prawda.
Ojejku. Eee, nie no, ja idąc y, oficjalnie powiedziałam, na kogo stawiam mój głos, tak?
Mhm.
Więc każdy, niech każdy robi co chce. Ja właśnie, y, nie wiem, też dostałam dużo takich y, komentarzy, że ja tam gdzieś sterowałam grupą, próbowałam coś tam.
Mhm.
Każdy robi co chce, ja mogę wyrazić e, szczerą swoją opinię na przykład. No i tak też zrobiłam, a to, że ktoś poszedł za mną, <laughs> no to nie wiem, mam chyba dar przekonywania.
Gdybyś mogła stanąć na tej ścieżce lojalności, rzuciłabyś kulą?
Rzuciłabym.
Na jakim polu?
<laughs> Nie wiem, no, no na pewno na ostatnim.
Mhm.
Ja myślę, że Tymek nie rzuciłby kulą.
Czyli sto tysięcy zgarnęłabyś dla siebie.
Nie wiem, mm, tak naprawdę tam się też wszystko zmienia, więc y, powiedziałam, że rzuciłabym, a może byłoby tak, żebym nie rzuciła, bo w tym programie naprawdę się dużo zmienia w głowie i y, stojąc na, te, na tej ścieżce lojalności, myślę, że brałabym też pod uwagę to, że właśnie Tymek mi y, nic złego nie zrobił w programie, o może tak, był dla mnie bardzo dobry, y, więc, więc może, może, może bym jednak nie rzuciła.
Mhm. Mhm.
<laughs>